Dziś nie musisz ślizgić most. Fuj, ja nie chcę nikomu grzewać w dupie. To było Czy lu ci ludzie pomyśleli o psychice, którą ludzie będą mieli po przejściu tej gry? Jestem głupi, a co dopiero po tej grze? Zwariowa tu z nimi. Jak tej rólki to przez nie było. Jak ona się tu znalazła? A ja jestem ide I się Robole mi po pysku łażą Kaj iść? E, Tu chyba Jak te zwłoki stoły to ja się chyba zabija Ruka nie przebije tego, ja? Go Coś... Nie, nie, myślałem Tutaj coś, żech widział o czaszce coś tu było Co oni tutaj piszą, gówno Tutaj też coś było o szczepionce jakby mi ktoś tutaj mógł Tylko teraz mi powiedzcie na którym coś było klawiszu? O! Notatki Testy szczepionek. A co tam jeszcze było? Maszyna. Tak dobra, testy szczepionek, tylko to maszyna. Gdybyście mi pomogli, a a tu im mogę? Nie ma jak użyć tego przedmiotu. Tutaj chyba nic nie ma, i obym się nie mylą. tym mam jakieś takie wahade. Nie, to co. Aha, on to jest sypał tutaj coś. Tutaj nic nie zobaczymy. Już jak ja ze strony. O, może mu przeżny łeb Nowe. No, z tej strony, tej, no! Jeszcze kręć, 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 Andrzej! Nie trafia mu w te łyby, ty na jego kanciasto Minecrafta grą Żniemy po głowie, że jak tak zle? O, gówno tu się nic nie da, to nożyczkami raczej nie, chyba że mu tak na no. Sergeant Simulator, jak on może mieć jeden dzień? Rurka nie przebija czaszki i dobrze Nie chce nikomu czaszek przebijać Może tam coś w tych dziurach będzie Tutaj ten kolega Nic, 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 nic Tutaj na ziemi coś nie leży Ten tu się jeszcze wczołgiwał, ale no niestety już za późno. Tu coś na piecyku. Mi się tak chcieli ogryźć, że aż do pieca wozili Ja wyłaża, nara Jakoś pajęczyna Chyba mi się lezie, więc uwaga teraz. No nie wiem Wejdiemy tutaj, żeby się uspokoić. Co jeszcze trzeba jednak jeszcze znaleźć? I... A może możemy przez tarułkę oddychać tam pod tą wodą, co? No wiecie co mnie niepokoi, że oni nam dali... ...dwa te takie te. Na leczenie ran. Czyżby oni mieli stanąć, no zaraz... Załatwić? wejdę tu, Wsadzimy ta rółka do ryja i popłyniemy, co? Nie Nie ma tutaj takiego wsadź do ryja, nie ma takiego tego przepisu się to leje Więcej oleju nie trzeba A mogę z uciec, mogę tą wsadzić w napicie napić tej wody, zdechnąć i nie będę musiał już więcej w to grać tam dali też nic, z tą rybą mogę co najwyżej chroboki porozwalać. Wa no, trzeba wleść? Nie chcę tam iść, matko! Święto! Ostatnie raz to patrolujemy, a jak nie, to Sajonara. Ciekawe, czy tu się dozlecieć, czy. Wiedział, że musi być taki głupi. Na dokończenie rytuału Później musiał nauczyć wstępnie Jak widzę te ściany, to mnie aż normalnie telepie Tam jeszcze na pewno coś będzie no. O, teraz jakby tutaj tak jaś... Jezus, jakoś brzmi A, może motkiem rozwalimy mu łeb? To nie jest takie głupie. To nie jest taki głupi pomysł. Motek, śrubokręt, to nie jest głupie, ja wam powiem. Bo, jak to się nie. nie musi się świecić, żeby. Coś z tym zrobić na przykład jak tak samo jak te ruły Nic że nie robił z nimi A po prostu wziął jak i ich do jakiegoś tego, więc może tutaj też mógł klub na łeb A mogę tutaj sobie Kto zamknął te drzwi on jednak żyje Mocny łeb Czeżek walił drwto. to Jezus motek mi się przybił o! Motek mi się przybił Już w mordy kopany Kto wymyślił takie coś Jezus jak tam ryczą Ja sam mój motek do wejgnoju motek a Walna mu kamieniem w łeb i Wiem, trzeba ciepnąć w to Nie. <grym> <grym> Jakiś miękki ten był. Dowaj mu Flachą mu ciepna Może mu się rozpieprzy, to go tam pokrwawi go i wtedy stąd wziąłem, skąd to ja to wziąłem? Stąd, książką go raczej nie zabija A czemu, może się rozczasko? Nie, no chyba Się zesrało i... Misiu, że jakieś... Nie przebije czaszki, no wiem Ludzie Ja już jak myślę, może rurą o szybko dawać to o rurką rurką i czyżby teraz dać to co to za zamknij ryja dziękuję się zamkniesz te drzwi w los jak jakiś, co mu sam to? Przy... No, wbij mu, ten rola do leba, bo mi jak w kieci... co że zrobił? Aha, już chcę wstrzyknąć jego krew. No proszę, niech się teraz te trupy nie, nie obudzą. Jak teraz stąd wyl. Jezus, Maria! Idzie Wilhelm! Matko, się zeszłam! Rozwalał drzwi. Rozwalał. Misiu, jak ci kopna w pys, to normalnie wylądujesz na księżycu. Jezu. Mnie tu nie ma. Weź tego kota. On nie może takich rzeczy oglądać, jak go ugryzie w nocy, to zobaczy. O to piero to. mi zaraz Jezu. Bez komentarza. chyba poszło. Nie wiem, Kaj. I kaj ja teraz mam iść? Czy ja już mogę wyjść do tej wody? Czy co, co ją ja zrobić? Że mi powinna poczytalność z, z, zmienić, a nie na ożyroka. Co ją ja zrobić? Po pierwsze powiedzcie mi. Powiedzcie mi ludzie. Opuścić most, ale który w mordę. że, że opuścił most. W cysternie. Może jednak że źle jakaś. Może jo muszę zrobić, że... Wcale, że się tak zaciną, ale myślę yeah, yeah. Nie ja, nie śmiej się Muszę y, Muszę zrobić ten No i właśnie nie wiem Może Muszę wyleźć stąd Ale po co bym miał wyłazić tam nic nie ma Chyba muszę ta woda jakaś Wypieprzyć i potem tam jakoś spróbować wyleźć, ale no zrobię cięcie. Zobaczę, ile się nagrywa, i zaraz się zobaczymy. Okej, okay, witam Was, dewata 19 w kolejnym odcinku. Amnezja, mroczny obłęd, i to możecie się teraz wydawać dziwne, bo przecież powiedziałem Wam, że jest tylko po cięciu. Zobaczymy się później. A tu patrzcie, teraz w w w do Was było to. O, patrzcie, prawie że kto wyciepnął do was. Było to prawie jedne cięcie, wyciepłych to yy, jedne cięcie, a do mnie były to prawie, prawie dwa tygodnie od nagrania tamtego partu, ponieważ gdy chciałem zobaczyć, która godzina, yy, zobaczyłem, gdy wląłem, nacisnąłem, zamiast, wybrałem inny profil i zamiast nacisnąć yy, X, naci nie, wybrałem ten profil. I coś, że chciał zrobić jeszcze, zamiast nacisnąć X, nacisłych USUŃ, i mi się profil usunął, im mi się przejść jeszcze wszystko, całą grę od nowa. I teraz patrzcie, jest taki dziwny problem, bo jest to samo co wtedy, wbiłem mu ta roła do łeba, i patrzcie co się dzieje. Teraz powinien nacisnąć mu na ta igła, i to mi się powinno wbić, i powinno być, O, dobra, mam super ten krew w sobie, a tutaj jest gówno. I teraz jest jakiś problem... Przy okazji udało mi się e, wypompować woda bo trzeba było jeszcze. Tam był taki most, ja go wtedy nie zrobił. Jak wziął kamola, jak przypieprzył w ten, ten e, łańcuch, co tam trzymał się łobalu, tam że przeleciał i się otworzyło. A teraz mi się coś tu zbagowało, już 10 razy żech wczytywał, usuwał gra i. ta krew tutaj się już taka plama narobiła. Ono tak leci tu, i tu już zniko. No dobra. No teraz powiedzcie mi jak ja to mam zrobić I krótkie cięcie Bo mi się włączyła gra Hehehe. He he. Dobra ee, No i widzicie i teraz jest taki problem Taki problem jest I co ja mam zrobić jak to zrobić Czemu się tego nie to zrobić Czemu tak jest a czemu tego normalnie Łańcuchy no i patrzcie No i to jest takie gówno no i co To jest bunt gry I teraz co ja mam zrobić Gówno Ej ej e. Powinna być ta koręczka i pfff powinien za to wbić. Jakie głupie. Jakie to je głupie Czekajcie, może jak e, pójdę... Tam jest taki gaz, już jak tam już szło zobaczyć co tam się... Co tam się dzieje? Więc może my przez ten gaz przelecimy i może coś nam się uda, a może nos zabije i się wtedy jakoś to wczyto. Zobaczymy co się stanie, bo to jest takie głupie, takie głupie. To jest normalnie bez sensu. Naprawdę bez sensu Panowie, widzimy takie błędy, zaraz im tam napiszę. Hopie, co im tu napisać? Na pewno nie nice one. I zobaczą normalnie, tak ich że takie błędy w grze, takie ja nie mogę. Dobra. No on coś tam pieprzy. No widzicie tu jest taki teraz nieprzyjemny gaz się zrobił. Dobra, lecimy. Nawet że nas to zabije. No dobra, no na serio, i jak teraz to się zrobi, no to już normalnie chyba popatrzcie jak mi pa, nic się nie stało. Znaj... Jezus, wiem, Boże, chyba nie przeczytał tego listu. Znajdź szczepionkę, ja i to wyjdzie to. Jak, jak teraz się to zrobi, to normalnie. O matka, naprawdę. A to nie mogli mi wcześniej tego dać. No co, to muszę kartkę jakoś do dupy znaleźć, żeby to. No, pfff, bez sensu, bez sensu. Oj, idziemy tam, na kopia do dupy. I teraz zaś. Nie wiem, czy wam zaś pokazywać. Aż ten Richard przyjdzie i zaś Eee, stowej, stowej. No, nie, to jest chyba jakiś żart. Żart. I żol. No, tu jest normalnie, nienormalnie. Tu powinna być jakaś kartka. Tu mykaj. Kaśnę... Duba! Czuję jakieś kartki. Tam nic nie ma. No, gówno! dziad wymyślił ta gra Co, tu nic nie ma Czekajcie, a zaraz zobaczymy czy ja mam w ogóle taką notatkę Wybuch zarazy C Czemu ją ja mam no jedna Czemu ją ja No jedna notatka? Co? Czekajcie, może jak mu przywala w ten łeb, to to się da wbije mocniej, bo coś no nie, to jest niemożliwe co tu się dzieje Wtedy my ta notatka jakaś tu znaleźli, przecież ona tu se leżała taką grzeczno Żrej to! Tam w a może tam się udusza i przynajmniej Może muszę się zabić i się coś zrobi, no. A wszystko... Oj, patrzcie, jakże ktoś tu zrobił to coś tak... Co tutaj, co to nam go dało? Wiem, gówno mnie to obchodzi. Boi się, zesrój się, ci tutaj Impreza mają Pobalali się wszyscy ten sam Użarci. Halo, wstawać Dobra Słyszę jakieś łańcuchy? Szkoda, że on tu nie przyjdzie. Przynajmniej by im wszystkim przypieprzył, zeżar by ich chyba. Głupio i głowej, bocie tym stołkiem! O, zawarł się drzwi, widzicie? Dobra, patrzcie, patrzcie. Krew z tego siko Prosto mi na morda Muchy koło niego latają Ale jak ją zrobić? Jako szczepionka co oni pieprzą? Toż wiem, że to jest szczebionka Patrzcie, wlayza jeszcze raz tutaj, może już że ktoś tu przegapił czy co o, tu jest przynajmniej torzek, znalazł. Ale czy co mi coś do... Pioła, nie, nic, nic. No te karaluchy mogę sobie zeżyć. No i co, gówno no. Nic nie zrobię, jakiś błąd gry chyba. Czy wy wiecie jak to zrobić? Halo, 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 panie trupie, w towej, w towej, w mi sami, że myślę, że idzie on. Pieprzono korpa. Nie, ja się da zabić. I uważamy tu jeszcze raz, jak się nie da, no to albo mi coś napiszecie w komentarzu, albo on. No, albo koniec. GG. <zysk> Dobra, teraz trzeba się zabić jakoś. No, zawsze próbowałem tutaj zlecieć. Dobra, idę tam się zabić, może? No, czy ten gaz mi coś dopomoże, Czy to będzie taki gaz, który nic nie robi? Na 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 nogach ale na zapach Mam tyle kuco i gówno sam jest. Mam szczepionka, nie pieprz mi sam. Dobra, nie. Widzę, że ta... Ten ...gaz tyle robi, że... ...że gówno ono robi. Uważajmy po drabinie, zabijemy się, no i... ...próbujemy jeszcze raz. Nabija się spoko Patrz, nie idzie nacisnąć tab jak się jest na tym. O. La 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 O kurde! Jeszcze na tarua Nie niejaki barani łeb Czy ty w tych da się zabić? Jakiś. O jakie czerwone niebo dzisiaj. O lululululu. No hopie, hopie, co ty kombinujesz? Ledwo trzymasz się na nogach, ale jak małpa umiesz skakać, no zabij się. Czemu się nie chcesz zabić? Seriously? Mocie, tak, tak, może w te drzwi trzeba przywalić z łapetyny i... Ciekawe czy do tych drzwi się będzie dało wleć. Ooo, patrzcie jaki wskok. A może trzeba mieć pełne zdrowie, żeby to zrobić? No nie teraz jak je zrobię pełne zdrowie, a jak je nie mam tego. Weź. Nie, co to jest? Co to jest? Dobra, zaraz się zobaczymy. Może jakoś wykminia to. Dobra, ludzie, nie mam zielonego pojęcia jak to zrobić. Może mi powiecie... Bo tymi nożyczkami na pewno nie. A więc żegna się z Wami. Dos19 pomożecie albo... <słyski> o oh, jakiś. I do następnego odcinka myśli o wy będzie. I na razie.